Cztery, siedem, trzynaście,
Dwa, jeden. Siemaneczko, z strony Kasper, witam w kolejnym odcinku serii Bracia na amerykańskiej farmie. Zaczynamy dzisiaj od sprzedaży słomy, bo nie mamy jak zebrać trawy, słomy.
czekaj. Od mleka. A ile mam, ile pojemności ma ta?
No i dziś tak szybko lecimy.
Ile pojemności ma ta?
Chleb. Na początku filmu bym radzę zostawić lajka, bo jak nie zostawi
Bo przyjdzie po was.
psychopata.
No.
A jak zostawicie suba, to nie będzie, to nie ten, nie przyjedzie do was komornik. Więc radzę.
Dostać słowo.
A my lecimy.
I na moje też.
Chodźcie, yy, będziecie jedli z nami, to się
Nie.
Nie!
ubierzcie tak.
Nie! Oj, to za niechcący. Dobra, przepraszam was, że dzisiaj jest na trzynastej trzydzieści, ale
No.
czas.
Co ty robisz?
No trzeba nie od trzynastej trzydzieści, od pięćdziesiąt pięć, jak ja to ten, nagrywam. A ten czas nie to filmem. Chciałbym gdzieś się do loga wrzucić.
Mi.
Nie, nie, nie. To czekaj, do loga. O, nie, to nie mogę do loga.
Gdzie ty jedziesz, człowieku?
Tu.
No to już skręca, już! Już skręca, już! Ja wiem, że ym, najgorsze ceny tu on daje.
Dzisiaj? Czekaj, zobaczmy ceny.
sto złotych. <laughs> To dobra cena. Czekaj, zobaczę inną cenę, gdzie jest droższa. Czekaj, sąsiad! Czekaj! Nie sprzedawaj!
Nie ma innej.
Czekaj, sprawdzam. Jest! Chyba.
Czekajcie, się zablokowałem tam.
Jest.
A gdzie niby jest?
No, no tu. W, zaraz powiem. W, gdzie to jest, gdzie to jest?
Ej, bo się zablokowałem.
W świniarni jest.
Odsuń się. A to jest magazyn, baranie.
No sprzedawaj.
Posuń się!
Już.
O, o.
To jest kurna. Nie wiem, gdzie cofasz. Ja pier...
Ej, tu można samo swoje wbrać.
No wow. A ile mamy już procent szamba? Zero. Ty jesteś...
No.
No cofaj!
Aha, widzowie. Choryce sprzedajemy. Ile było? Patrzcie, ile za tysiąc.
Tysiąc złotych. Mówiłem ci, nie opłaca się.
Nie najgorzej.
Nie opłaca się.
Dzisiaj jest już dwunasty albo trzynasty odcinek. Nie. Mam nadzieję, że się nie będziecie źle czytać.
No nie tak.
Lub jak później pięćdziesiąty odcinek do dymek berety. Są tu jaja. Może.
Ja jak berety. <laughs>
Może gdzieś w listopadzie. Albo już niedługo.
Leci odcinek z Formiga dwadzieścia pięć.
Myślę tak. O czym nie wiadomo jeszcze. Czy się uda zdobyć. A po prostu. No, będę chciała zobaczyć dalej na polskich modach. W osiemnastym. Myślę, że będzie fajnie nawet.
Ciemno.
Dobra, jeszcze się skręć. Ty już mam nadzieję, że talerzujesz.
Nie.
Talerzyj.
Nie, nie talerzuję. Dopiero zacząłem tak nie ty.
O.
Nie ta...
Świetnie.
Ej, ej, czym się różni zaczęcie od talerzowania? Od nietalerzowania.
Dobra, lecimy. Jest noc. Cztery minuty.
Już pięć minutek.
No jeszcze nie.
Mam chusteczkę. Ej, ej, może tego kupimy. Li, lim, limit H dziewięćdziesiąt.
Sobie tu noc jest. Dobra, poczekamy, aż się zrobi jasno. Ja poczekam, aż się zrobi jasno.
A po co komuś jasno?
No ale ja muszę mieć, żeby widzieli, co ja robię.
Ej, bo dla mnie, że da się zainstalować mody do... Da się, da się zainstalować mody na, na ten, że, żeby doświecić to coś.
Co?
Koguty.
Czekaj, ci da się ustalić dzień.
Nie chyba, czekaj. Ustawienia. Wskazówki? Nie.
Już się rozjaśnia chyba.
O kur...
O, ja
Zaraz ci dam, synku.
A ja nie zejdę, bo ja mam krótkie spodenki.
Dobrze, dlatego zaraz ci dam, okej.
Tak, już wiem.
Pójdę i zaniosę i dam.
O, dobra.
Aż możesz poczekać.
Dobra, lecimy opowiada, już się dzień robi. Dolatujemy do końca brzegu. I wykręcamy.
Dobra, podkreślam na maksa.
Dobra, sobie nie pięćdziesiąt procent z tego maksymalnie.
Ja tylko jeden tak chcę, jeden się... O kurde! O ja pierdzielę! Mordo! Ej, ej, co, czemu ty nie skręcasz?
Ja mam nadzieję, że ja przyczepę zrobię.
Czemu ty nie skręcasz, kurna?
Ja mam nadzieję, żeby mi jedna przyczepa wyszła. Było fantastycznie.
Działa.
Tam Filip bryka, ja tu robię, ładnie.
Kupmy nowy ciąg.
Ej, zatrzymaj się.
Kiedy kupimy nowy ciąg?
Ej, zatrzymaj się.
No.
Stój.
No.
Miniaturę walnę.
Już? Dobra, już.
No. Albo czekaj. Stój, stój tak, stój. Stój tak.
Ale ja muszę wjechać.
Stój tak.
Dobra.
O, dobra. Jedź już. Miniatura zrobiona. No kurna, widzowie. Nie mogę. O, już mogę kamerkę.
Smith, mister Bombastic, Elastic.
Dobra, kupili pierwszy procent i... No dobra, to max, ten max siedemdziesiąt procent pójdzie. Masakra, to no co? No i opłaca się to gospodarzenie, no i chyba zrezygnować z gospodarzenia. Nie no, ja nie zrezygnuję, ale patrzcie, przyjechałam tu przez mniej jednego procent. To się opłaca? No nie. Teraz sprawdzam. jeden procent. No kurna. Czy przynajmniej na jakiś czas skoro wystarczyło. Dobra, to ja wam zrobię chwilkę cięcia, bo to, bo ja chcę ci odcinku jeszcze też porobić coś innego. A więc ja tu zrobię cięcie i zaraz wam dam.
Krowy nam się rozmnożyły.
Co?
Krowy nam się rozmnożyły.
Drugi chyba dobrze.
Mamy jedenaście krów. Za trzydzieści minut będzie drugie rozmnożenie.
Mm.
Ej, to chociaż... Ej, chociaż zarobi... Ej, co zrobiłeś? Czemu reklamy nie ma? Trzy minut. He hates porn. Co nagrałem? I nagrywamy odcinek z mojego Happy Moda. Sąsiad. Dawaj, kupujemy tysiąc krów na moim serwerze.
Mhm.
Będą wpier.
Dobra.
<laughs> Widzowie, nagram jeszcze odcinek z mojego serwera, widzowie.
Dobra, widzowie, teraz mam trochę przekraczamy.
Mają cztery, cztery krowiarnie, panowie.
Cicho, bo ja nagrywam.
Tu jest pierwsza, druga, trzecia.
Dobra, cofamy? No wolni.
Co jest?
Zobaczymy, czy całość wleci, czy nie wleci.
Kacper, gdzieś ty wysłał tego sąsiada? Gdzie on jedzie? Gdzie on jedzie? Gdzie on jedzie?
No zwolnij go!
Gdzie on jedzie?
Proszę baran, co ty robisz?
Jak?
Jesteś jakiś...
A gdzie on? No myślałem, że ty go puściłeś tam. Potem jakaś o...
Ale cisza. Zobaczymy, ile mleczka mamy, widzowie.
Mm, tysiąc.
Powolutku.
O kur...
dwadzieścia trzy procent. Lecimy. Lecimy, myślimy. No i zero.
Jedziemy. Dobra, widzowie, ten, ten odcinek zaraz się kończy.
Już idę.
No razie, widzowie.